Dużo zdrowia, dobrobytu, szczęścia dla nich i dla ich rodzin.
Aby mogli ze spokojem co roku spotykać się na Barbórce, wiedząc, że deklaracje mają charakter realny.
Życzę tej stabilizacji, takiego z jednej strony działania tu, żeby jak najlepiej to wszystko funkcjonowało i myślenia perspektywicznie w dobrym tego słowa znaczeniu.
Dużo zdrowia i pracy w dobrych, godnych warunkach, bezpieczeństwa pracy, bo to jest najważniejsze zawsze. Życzę nie tylko samym górnikom, ale też ich rodzinom, bliskim, znajomym tego, żeby spokojnie spędzili najbliższy czas.
Życzenia, gratulacje, dużo słów uznania i zapewnienia o stabilności wydobycia w Turowie. Na tym skupiła się Akademia Górnicza, która co roku odbywa się z okazji Dnia Świętej Barbary, patronki górników. W tym roku na uroczystość przyjechał wiceminister energii Konrad Wojnarowski i zapewnił o trwałości kompleksu do 2044 roku.
Turów to niezwykłe miejsce, część ogromnej historii polskiego górnictwa i też część transformacji energetycznej, w trakcie której jesteśmy. A zgodnie z naszą maksymą od węgla do atomu jesteśmy przekonani, że ten rok 44 nie jest zagrożony, bo mówią o tym nie tylko dokumenty strategiczne, nasze ustalenia, ale także wydawane koncesje. Sam Turów i kopalnia węgla brunatnego tutaj w Turowie jest niezagrożona. Po pierwsze świadczą o tym wyniki i finansowe, i <clears throat> wszelkie inne, a także plany, które ma kopalnia. Wiemy, że jest wiele wyzwań technologicznych, społecznych, właśnie tych transformacyjnych. Niemniej jednak Turów jest ważny, pozostanie ważny i dopóki pierwsza elektrownia atomowa w Polsce nie powstanie, będzie częścią polskiego górnictwa.
Słowa transformacja i bezpieczeństwo energetyczne wielokrotnie były powtarzane tego dnia w Turowie. O planach na przyszłość mówił także prezes PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. Jacek Kaczorowski.
Te ośrodki wytwórcze, które dzisiaj funkcjonują w oparciu o węgiel brunatny kamienny, w przyszłości muszą zostać wykorzystane w produkcji bezemisyjnej, produkcji jądrowej, być może z okresem przejściowym dla co po niektórych lokalizacji. Przypadek Turowa jest przypadkiem podobnym do Bełchatowa.
Jako rozstrzygnięcie docelowe. Docelowy projekt transformacji to jest instalacja jądrowa. Ale okres przejściowy może być, nad czym pracujemy, również projektem gazowym, a ze względu na konfigurację, ze względu na zasoby wodne, możliwym jest budowa na dzisiaj funkcjonującej odkrywce i zwałowisku wewnętrznym instalacji elektrowni szczytowo-pompowej o mocy nawet do 1 gigawata, co jest idealnym rozwiązaniem skojarzonym z elektrownią jądrową. Dla każdej lokalizacji, dla tych naszych 5 lokalizacji, Bełchatów, Turów, Opole, Rybnik i Dolna Odra, przygotowujemy takie projekty. One będą przepracowane pod kątem efektywności, po to, żeby rzeczywiście utrzymać koncepcję optymalnego wykorzystania tego, czym dziś dysponujemy.
Reprezentacja gości w tym roku była silna, bo oprócz władz PGE, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna SA., Turów odwiedzili przedstawiciele samorządu województwa, a także posłowie.
Naszym zadaniem jest to, żeby doprowadzić do tego, aby ta transformacja przebiegła sprawnie, skutecznie i przede wszystkim z korzyścią dla mieszkańców i dla pracowników zarówno kopalni, jak i elektrowni Turów. To jest bardzo ważne i tutaj dużą rolę w tym procesie transformacji muszą odegrać również oprócz samych władz lokalnych przedstawiciele, którzy reprezentują ten region, a więc parlamentarzyści. My stale monitorujemy tą sytuację, która jest w tej chwili tutaj właściwie w worku turoszowskim całym i mamy powagę tej sytuacji, znamy wyzwania tego regionu i musimy przypilnować, aby środki finansowe, zarówno unijne, jak i środki krajowe znalazły się na przeprowadzenie tej transformacji energetycznej w sposób płynny, żebyśmy nie obudzili się z ręką w nocniku, jak to miało miejsce dwadzieścia kilka lat temu w Wałbrzychu, gdzie z dnia na dzień zostały zamykane kopalnie.
Bardzo ważne jest, że się docenia górników, że się im dziękuje, że się jak gdyby szanuje ich wysiłek, ich pracę, ich dbałość o ten kompleks energetyczny. I ja bardzo cieszę się z tego, że i władze kopalni, i władze Polskiej Grupy Energetycznej bardzo tak Podchodzą mądrze do tej transformacji, która jest przed nami, która może dzisiaj nie była najważniejszym, bo to nie jest dzisiaj święto, ale w tym sensie mądrze, że przede wszystkim jest człowiek, przede wszystkim są pracownicy, którzy pracują, którzy działają na rzecz pomyślności tego kompleksu, a można znaleźć takie rozwiązania, aby przeprowadzić to w sposób mądry, korzystny dla wszystkich stron.
Akademia to także czas podsumowań. O tym, jak minął rok, mówił dyrektor kopalni Przemysław Kozłowski.
Lepszy niż zeszły, niż ostatni. W tym roku zwiększyliśmy wydobycie na odkrywce, sumując i nadkład, i węgiel. Pomimo tego, że zoptymalizowaliśmy pewne struktury wewnątrz kopalni i tak naprawdę poprzez odejścia na emeryturę już zasłużonych pracowników musieliśmy to zorganizować pracę w ten sposób, żeby przy posiadanych zasobach kadrowych mimo wszystko utrzymać, a nawet zwiększyć wydobycie. I to nam się w tym roku udało.
Gości było sporo, a wśród nich lokalni samorządowcy, naukowcy czy przedstawiciele współpracujących firm. A sama Akademia w Turowie to także tradycyjne złożenie kwiatów pod pomnikiem Świętej Barbary, przemówienia gości i element bardzo ważny dla wszystkich pracowników, czyli wyróżnienia i odznaczenia zasłużonych pracowników. A na zakończenie artystyczny akcent najwyższych lotów. Koncert kopalnianej orkiestry wraz z gośćmi.